Witam was wszystkich bardzo serdecznie i ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Assassin's Creed 4 Black Flag. Więc wracamy do naszego pirata Edwarda Kenwaya. I co robimy dalej? No, myślę, że dalej będziemy musieli znowu rabować, niszczyć, grabić i różne inne pierdoły robić. Żarłacz biały, aha, czyli mogę sobie na polowanie wyruszyć. Grabić i ogólnie piracić. Arg, arg, arg. No dobra, muszę teraz zabrać ładunek metalu, zapewne z jakiejś łajby tutaj, która będzie pływać blisko. Jeszcze żadnego celu sobie nie obrałem, ale widzę, coś tam już pływa ciekawego. Co to jest? Luneta to najważniejsze narzędzie na morzu. Obejrzyj statek, aby przekonać się, jak jest potężny i jaki towar przewozi. Przyjrzyj się jakiemuś miejscu, aby zobaczyć wszystko, co się na nim znajduje. Przytrzymaj RB, aby użyć lunety, rozglądaj się za pomocą R i przybliż obraz za pomocą L. Wiem o tym. Spokojnie. Zobaczmy, co to za statek jest. Kurde. Muszę podpłynąć do niego bliżej, pewnie. To podpłyniemy bliżej w takim razie.
Good eye, man. Are you ready for this, Kenway?
Bryg.
She won't go down without an honest fight. Who's up for taking that brig, lads? Shout I! That's a sound I like to hear. Pipe to quarters. All hands to cannon.
Dobra, czyli będziemy musieli...
Navy. They're as likely to ram you as fire a broadside. Let's test those powder barrels against. Aye, good thinking.
Dobra, będę musiał trochę w bok podpłynąć i po prostu pieprznąć ten statek z całej siły. Z całej mocy mojej. A, już ja was zatopię, sukinkoty. A. Dobra. Jest, jest, powoli idzie. Zdaję sobie sprawę, że ten statek to nie będzie lekki kawałek chleba, ale zatopić statek wojenny marynarki to jest coś. Dobra, płyniemy, płyniemy. On ma taki taran z przodu, o kuźwa. Ja nie mogę się znaleźć w zasięgu tego tarana. A, bo jakbym takim czymś dostał, to już koniec mojej żeglugi by był pewnie. A! Strzeloj! Dobra, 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 dobra. Musimy podpłynąć do niego w ten sposób. Bo inaczej to nie da rady. A, wypalili mi, kurde. Dobra, pierdzielić to. Zaraz tak dostaną w papę, że się... A girami przykryją. Dawaj.
Dobra, dawać jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jedziemy go, jedziemy go, jedziemy go, panowie i panie. Znaczy panowie, bo panie to tutaj... Nie ma ich! A idź, kurde. Fuck, nie trafiłem. Dobra, dostał. Dobra, dobra, dobra. O, klatki trochę spadły. A, pewnie dlatego, że sporo zniszczeń było. Widocznych. Przyspiesz, przyspiesz. A, dostałem w kadłub, ale na szczęście to nie były jakieś solidne uderzenia, bo mogłoby być ze mną krucho. A! Przytrzymaj B. A, tak. Ło! A, czyli jednak abordażuję. Myślałem, że po prostu tych typów będę musiał zabić. Znaczy, zatopić ich statek kompletnie. No, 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 zabij wrogo załogę. Próbuję. A tak jakby średnio mogę. Ja pierdzielę. No tak to na pewno w nikogo nie trafię. Trafiłem. Dobra. Fuck. Dobra, już po dupie, dobra. Czyli musimy wejść teraz na pokład i wszystkich zajumać. Dzień dobry, panowie. A. Miecze. No, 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 no. I tak. Dawaj, bigo, bigo, bigo. Wykop go. O tak, zabójcę statku. Jest! 10 na 10. Strasznie dużo życia przy tym straciłem. W zasadzie synchronizacji, ale... Warto było. A, tak. Zajmowanie statku. Co mamy zrobić z tym statkiem? Napraw kawkę, no a co mamy zrobić? Okej. Filmik jeszcze? Sprawdzają chyba armaty. No dobra. Jest git. Pomów z tamtejszym oficerem.
That was a problem by dog.
Poziom rozgłosu.
How do we fare? Fine purchase, no mistake. Now I think it's time to lay low and bribe our way back into secrecy. Agreed. So, how do we get rid of this notoriety we've stirred up? Money, my boy. Well-placed bribe to the right government official. See the military off your tail.
O cholera. Co to?
Right, let's do that. I'll need to meet these Smart thinking.
To chyba są łowcy, którzy na mnie będą polować, jeżeli mój rozgłos będzie zbyt duży, tak? Bryg. Fortitude. O kurna. Dobra, mogę w sumie zaryzykować, bo bryg to jest to, co już zajmowałem, także spróbujmy.
No, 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 no. No, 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 no. O tak! Dobrze! Jeszcze, jeszcze, jeszcze. No powoli, wolniej, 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 stój. O tak! Płyniemy! Co oni do mnie nie strzelają, czy jak? O nie, chcą mnie staranować. A! Nie udało się. Jest! Dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. Jak na razie sobie radzę jakoś. Dostali jeszcze trochę. Ach, niszczyć. Niszczyć! Fuck, z tego się nie wycofam teraz, dobra. Albo teraz będę im uciekał, albo ich po prostu rozwalę do końca. Ja myślę, że rozwalę do końca. Jedziemy, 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 jedziemy. Te typy jeszcze zostały. No. Wolniej, wolniej, wolniej. Dobra, przepłyń trochę w tą stronę. Będę musiał się trochę przed nimi kitrać, bo no bez przesady. Ja chociaż mam jeszcze mnóstwo życia. Oni trafili we mnie tak o tyle, o ile to jeszcze nie jest źle. O tak. Dobra. I pist. Ach, ach, ach. Trochę we mnie uderzyli dość mocno. Skręcaj, skręcaj, skręcaj. O kuźwa. Dobra, dobra. Przyzwoicie, przyzwoicie jest jeszcze, przyzwoicie jest jeszcze. Płyniemy, płyniemy, płyniemy. I dobra. Teraz w tą stronę. Te typy jeszcze mnie tu chcą spacyfikować, ale ja się nie dam. Tu się odwrócę do tych przodem i kule łańcuchowe. Muszę te beczki rozwalać, bo one naprawdę elegancko potrafią tutaj wszystko tutaj elegancko potrafią mi zepsuć. Dobra, tamci dostali. O nie, chyba trzeba będzie uciekać, bo ich jest za dużo. Dobra, spieprzamy w takim razie. A wiem, że miałem ten stateczek sobie rozwalić, ale ciarno to widzę. Dobra, uciekaj. Ta kawka jest całkiem szybka. Dobra, uciekamy, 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 uciekamy. Pożegluj. Pożegluj na Salt Key. No dobra, no to pożeglujemy na Salt Key. A mogę jakoś... Nie, no w tym trybie poszukiwania to nie bardzo. O cholera, jasne. Coś mnie dość mocno ciapło.
Dobra, w tą stronę. Daleko jeszcze do celu jest? Zobaczmy. Nie, przy samym tym jestem, kurna. Dobra. Ustawiamy cel. I trzeba się, kurde, A, tamten jeszcze ma mało życia, to mógłbym go dostrzelić i zniknąć po prostu z pola widzenia. Dobra, uciekajmy, uciekajmy, uciekajmy. Ten tutaj. O pierdzielony. Zwolnij, o Jezu, będzie lipa, będzie lipa. Uderzę w ten statek. Przybijcie do portu szybko. O! Nie mogę uwierzyć, że taki pirat jak Edward Kenway rozpieprzył się o brzeg i zginął. <laughs> A, i to przy samym porcie jeszcze.
That was a rumble well How do we fare?
Nie wierzę, dobra, walić, walić, walić.
A fine purchase, no mistake.
Nic się nie stało, nic się nie stało, nic nie straciłem, tylko straciłem synchronizację.
Now I think it's time to lay low and bribe our way back into secrecy.
Splądruj statek łowcy piratów, splądruj 30 łowcy rumu. Może później, bo na razie nie mam czasu za bardzo.
Money, my boy.
Łowcy piratów, czyli to jednak łowca piratów był.
Well-placed bribe to the right government official.
No dobra.
See the military off your tail.
Nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Right, let's do that. I'll need to meet these good Samaritans at some point. Smart thinking.
No, przycumuj. Cumuj, o, przytrzymaj, dobra. <laughs> Pieprznąłem o brzeg niestety. Niechcący, co prawda, ale zawsze. No dobra. Nie będę niszczył statku łowcy, bo już raz próbowałem i inne się do mnie przypieprzyły, więc wolę nie na razie. Dobra, tam mam u zarządcy portu zmniejszyć sobie trochę poszukiwanie, tak? Mojego statku. Dobra, spróbuję, spróbuję. Cześć stary, mam cię przekupić, tak? Masz te 200 reali i... Zniweluj poziom rozgłosu, przekupując miejscowego oficera. Dobra, wrócimy na statek. Puść ster. Dobra. I teraz co ja mam zrobić? Kup działa burtowe. Dobra, czyli jak na razie mam takie dość typowe zajęcia kapitana, tak? No dobra. W kajucie kapitana wejdź. To jest moja kajuta? Ale fajnie. Wszyscy pewnie pod pokładem śpią, a ja... <gasps> Ja pierdzielę, ale fajnie. Ej, ludzie, no nie, nie wierzę po prostu. To tak fajnie to wszystko jest zrobione. To tak fajnie wygląda. Co to? Zamiana ekwipunku. A co ja mogę zamienić? Uuu, to mnie się podoba. Aha, mogę kupić sobie te odzienie. A na razie nie będę nic kupował. Najwyżej kiedyś sobie przed jakimś odcinkiem kupię i wam pokażę, jak fajnie to coś wygląda. Dobra, co my tu mamy? 79. Co to są w ogóle za... Ja wiem, że to są materiały, tylko działa burtowe. Kupujemy. To jest metal. 79 to mamy metalu. Aha. 13 armat burtowych o średniej sile ognia. Dobra, kupiłem. Co teraz? Niewielki zestaw armat. Mam teraz stąd chyba wyjść, tak? Dobrze myślę?
Dobrze myślę. Kurde, nie potrafię zmian zauważyć. Co tu się zmieniło w moim wyglądzie statku, ale pewnie coś się zmieniło, a tylko ja tego nie widzę, ślepy jestem.
You're a wonder, Kenway. You've a knack for this kind of work.
It ain't work if you love it. But I ain't doing this forever, lads. Only until I get enough coin to buy some land and influence back home.
Jesus, will you listen to your tripe? Still dreaming on about that strumpet back in England when you could have any better you wanted here and now.
Ah, such lofty goals for you gents. And here I thought I was in the company of scoundrels. Fine purchase today. What's the crew's mood?
All smiles and no teeth. And there's a few talking about meeting with Master Kidd to steal from a nearby plantation.
Plantation? It's ambitious.
Profitable too, if we can manage it.
Aye. It's a good idea.
Misja ukończona, wspomnienie czwarte. Czarna flaga na maszt. Miałem splądrować 30 porcji cukru i splądrować statek łowcy piratów, ale raz spróbowałem, to mnie inne statki zaatakowały. Drugi raz już nie chciałem próbować, bo po prostu mi się nie chciało. Tyle. Zapewne kiedyś będę sobie przeglądał misje, których jeszcze na stówę nie zrobiłem i może zrobię, ale to tak może, może. Jeszcze zobaczymy, dobra, gdzie ja mam następną misję? Następną misję gdzieś mam tam, tak? Może tak, puszczę na początek ster. Obczaimy sobie jeszcze to kajutę kapitana do końca, bo tak naprawdę tam całe gówno zrobiłem tylko w tym odcinku. Może będzie się dało, a w ogóle mogę kupić jakieś ulepszenie dla Edwarda. Eduardo. Co tam mogę ci kupić? Ja na pewno mogę kupić ci coś, co się nazywa ulepszenie zdrowia chyba, tak? Coś takiego, coś było w tym stylu. Chyba to w wytwarzaniu było, tak, wytwarzanie. Ulepszenie zdrowia 1, 2. Potrzebne, wytwarzanie jest niedostępne w tej chwili. Ulepszenie zdrowia. To... Zdrowia 4. Skóra jaguara mam. To czego mi to potrzeba? Skóry jelenia. Ale wytwarzanie jest niedostępne, tylko dlaczego? Muszę gdzieś iść konkretnie na jakieś ten, żeby móc wytwarzać? Może najpierw tak, wejdziemy do kajuty i może mi tam się uda jakoś coś wytworzyć, bo naprawdę chcę ulepszyć sobie trochę te zdrowie, bo... No, pożal się Boże, naprawdę. Mogę tutaj ulepszyć coś... Nie, wytwarzanie. A, tutaj już mogę kupić, dobra, tylko skóry jelenia nie mam. A chciałbym je mieć. Dobra, to ochronne odzienie zwiększa poziom zdrowia Edwarda o 25%. Kupujemy. Potwierdź.
Dobra, i to też potrzebuję kupić. Tak, czyli to jednak się sumują te ulepszenia. No to mnie bardzo cieszy, muszę wam powiedzieć. Skóra krokodyla. Na zebranie jednego dodatkowego pistoletu. Aha, no bo krokodyl mnie zaatakował i musiałem go odstrzelić. Zobaczymy, co jeszcze mogę kupić. Amunicja pistoletowa, skóra dzika. No dobra, potwierdź. Co tu jeszcze mogę kupić? Sakwa na strzałki, usypiająca, odzienie ze skór kotowatych. Nie chcę tego. Aha, odzienie łowcy rekinów, wielorybnika, myśliwego. Mogę sobie odzienia kupować, no to mi się podoba, ale odzienie ze skór kotowatych... Słabo to wygląda, więc nie chcę. Co my tu jeszcze mamy? Co my tu jeszcze mamy? To z wytwarzania to chyba tyle. No, zawsze coś, wiecie. Ulepszenia Edwarda, zestawy mieczy. Zobaczmy, co ja mogę sobie kupić. Ostrza niedostępne. Odbierz w Uplay. Co to jest? Ostrza Toledo. Aha, to jest chyba za punkty coś z Uplaya się to bierze. No spoko. 433. Co to jest? Po zrealizowaniu wyzwań społecznościowych. Dwa przepiękne i zabójcze perskie bułaty. Dalej. Co to jest? Szkockie miecze. Za znalezienie trzech skarbów społecznościowych. Dalej. Miecze z pistoletami. Co kuźwa? <laughs> Co? Nagroda za wykonanie wszystkich zleceń zabójstw. Tak? O, to ja będę musiał się za to wziąć. 5, 4, 3. Chyba tamto będzie najlepsze. 5, 4, 3 rapiery oficerskie. 5, 4, 3. 5, 4, 3, 5, 4, 3. Aha, na dole odkurzacz jest włączony. Wybaczcie za ten hałas, ale niestety będziecie musieli go wytrzymać. Ile mam? 36 tysięcy. To mogę sobie spokojnie chyba dostępny w sklepie, czyli muszę kupić go. Dobra, czyli wychodzimy stąd może na chwilę. Dobra. O, ta jest. Gdzie mam te pistolety? Tu mam dwa. Tu mam jeden, czyli w zasadzie pewnie będzie tak, że będę mógł strzelać z tych pistoletów bez problemu. Czyli tak, jedne mi się jedne będą niezaładowane, czyli będą, wiecie, pusto w komorze. Aha, i mam trzy pistolety, bo po prawej stronie widzę, dobra. I będę mógł wyciągać po kolei pistolety, czyli nie będę musiał przeładowywać cały czas. To mi się bardzo, bardzo, ale to bardzo podoba. Może teraz sobie weźmiemy, kupimy coś w zasadzie takiego jak miecze albo coś, bo mam kasy sporo. To w zasadzie dlatego, że trochę latałem poza kamerą, jak już mówiłem, i zbierałem różne rzeczy, a to jakieś dane Animusa, a to jakieś skrzynki otwierałem. I niektóre na przykład, niektóre wyspy są już ukończone na maksa, czyli tam na złoto jest ich ikonka zrobiona. Kup ulepszenia kawki, wygląd kawki, amunicja.
Aha, dobra, rozumiem, rozumiem. Wygląd kawki. O Jezu, ja pierdzielę, może później, później. Siła taranu. Taran, średnie kule, kule z łańcuchem, moździerz. Okej, może później. Co my tu jeszcze mamy? Ja pierniczę. Przewożenie dużej liczby załogantów. To może się przydać. Bierę. Kubryk. Materiału mi brakuje, czyli trzeba będzie trochę porabować poza odcinkiem, widzę. Przewożenie średniej liczby kul. Dobra. Siła harpuna. Duże obrażenia trafionemu celowi. Pancerz łodzi wiosłowej. Aha. Przestrzeń magazynowa. To się jeszcze przyda. Na pewno się przyda. Zapas ciężkich kul. Moce to może później. Jakieś działa pościgowe. 4 działowe działa pościgowe, które pozwalają prowadzić silny ostrzał, ogłuszać załogę celu. Dobra, może na razie tyle, bo kurde, wydam za dużo kasy na raz. Gdzie jest ten drugi typek? Kup 3 ulepszenia statku. No, już kupione, dziękuję. Dalej, dalej. Tutaj mamy ten sklep z ulepszeniami. To ja tam się może pofatyguję na chwilę, bo trochę chcę sobie kupić do Edwarda. Mam trochę więcej życia, mam 6 już teraz, a wcześniej miałem 5. Trzeba będzie trochę popolować, ludzie. Ja już to widzę, że trzeba będzie iść na polowanie jakieś i jeleni trochę zapolować. Na jelenie, kup. Zestawy, dzieła sztuki, sprzedaj ładunek, towary kupieckie, łowieckie. Zestawy mieczy na razie, może. I te rapiery oficerskie bym chciał. Dziękuję. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Wszystko jest słabsze, tylko to ma uszkodzenie o 1 większe. To ma o 2 uszkodzenie większe. Czyli tak naprawdę z tych normalnie zdobytych... Z tych normalnie zdobytych broni to ta jest najlepsza. Czyli nie za jakieś achievementy, za nic, tylko ten, to te są najlepsze. W zasadzie pistolety też są całkiem, całkiem, całkiem. Także chyba nie mam po co tutaj nic ogarniać. Mogę uzupełnić? Ja to sobie od jakiejś załogi wezmę. Sprzedaj ładunek. Jaki mogę ładunek? Cukier. Rum. Aha, czyli będziemy plądrować statki. Łapię. Spoko. Ora, ale ma fajne miecze. Wow, super, super. To mi się bardzo podoba. Aha, jeszcze pewną rzecz chciałem wam pokazać, ponieważ na całej mapie, czy na całej mapie, w niektórych miejscach można znaleźć takie rzeczy, jak mapy skarbu. Ja wam w tym odcinku chciałem, o Jezu, no myślałem, że coś sobie złamię. Chciałem wam pokazać, jak to wygląda, jeżeli się wykopuje skarb. Mam już obczajone, gdzie pewien skarb jest. Skarb, nie skarb. Nie, skarb. Skarb, dobrze mówię. Kurde. O kurna, załoga, słabo.
Dobra, jakoś uratuję może z jakiegoś statku załogę, to innego nie ma wyboru. Co to jest? Konwój morski, zdobądź pieniądze dużo. Dobra. Może ja tam popłynę od razu.
Down they go!
Sorry? Może ja tam popłynę od razu w to miejsce, bez zbędnego pierdzielenia wam pokażę, jak to działa mniej więcej. To jest w Hawanie. Czyli bierzemy tutaj, szybka podróż i potwierdź. Mam nadzieję, kuźwa, że tego odkurzacza naprawdę nie słychać, bo gdyby było słychać, to się zdenerwuję, bo cały odcinek musiałbym wypieprzyć do kosza, bo zakłócenia tego typu są niedopuszczalne. Według mnie przynajmniej. Dobra. O. <laughs> Kurde, spadłem z góry, jakbym, nie wiem, w wodzie jakiejś był. No dobra. No wiem, że mogę odzienie sobie wytworzyć. Spokojnie, gro, spokojnie. Może ja się przeteleportuję... O, dlaczego tu jest chronione? No dobra. Tutaj. Hawana jest ukończona w 100%. Wszystkie zlecenia zabójstw, wszystko jest ukończone. Tak jak kilka innych wysp. Dobra, przeskocz w dół. Zaraz, zaraz, gdzie ja miałem ten skarb? Ten skarb był gdzieś tutaj, mi się zdaje. Więc ja może wyjdę i w którą stronę mam się kierować? W tamtą. Dobra. Sorry. Top, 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 top. Tędy, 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 tutaj. O tam, przy tych skałach chyba to było, tak mi się przynajmniej wydaje. Tak, to chyba tu, dobra. I teraz szukaj, demon, tego miejsca akurat, co tam było. Czy to było tu, czy to było tu trochę chyba bardziej. O tu. Tak? Tak, kop. B. Skrzynia całkiem pokaźna. Interesy i przyjemność. Ulepszenia dostępne w kajucie kapitańskiej 5. Ulepszenia dostępne. Dobra, czyli wykopałem skarb. Galion Królowej Anny. Okej, czyli teraz tak. Gdybym teraz znalazł jakieś mapy, tutaj te mapy wezmę. I teraz mogę płynąć na wyspę jakąś. Albo na tą, albo na tą, bo mam mapy skarbu. I po prostu szukać tych skarbów. Tak wygląda mniej więcej wszystko związane z szukaniem skarbów. Ja myślę, że będę robił to poza odcinkami, chyba że wy w komentarzach zdecydujecie inaczej, że będziemy w którymś odcinku latać za skarbami po wyspach, to już wasz wybór. Ale ja jak na razie chyba będę latał poza odcinkiem po prostu i sobie zbierał te skarby, żeby w razie czego mieć wszystkiego więcej. Dobra, także w tym miejscu zakończymy odcinek. Mam nadzieję, że trochę was wzięło na piractwo, arg, ale nie na to piractwo komputerowe, tylko polecam w to grę zagrać, bo klimat jest i możliwości są, ta gra jest świetna. Jak dla mnie w tym momencie mi się bardzo podoba, chociaż trochę ma czasami dziwne odpały, dziwne bugi ze wspinaniem i tak dalej, ale dobra, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was na mojego Facebooka, którego macie w opisie, zapraszam do innych filmików i na razie.